Proszę Państwa, dwa parowozy i tutaj pierwsze zestawienie, pierwsze porównanie, bo minęły nas największa lokomotywa P T czterdzieści siedem oraz najmniejszy parowóz Cockerill, który przyjechał do nas z Luksemburga.
I proszę zwrócić uwagę, jak ten parowóz naciska, goni tego olbrzyma i daje radę, dorównuje mu. Jedzie kolejna para parowozów, a ten parowóz jeden. To jest również parowóz z krajów Beneluxu, dokładnie z Belgii, lokomotywa, która ma nazwę Tubize.
Tubize parowóz, który gościł już w Wolsztynie, możemy go podziwiać drugi raz na wolsztyńskich torach.
Oni pozdrawiają, zachęcają, żebyście im pokiwali, no i jeżeli podoba wam się ich też oczywiście nagradzać oklaskami, jak w teatrze, jak na scenie. Poważny głos, poważna syrena, a to oznacza, że zbliża się jeden z niemieckich parowozów.
I to parowóz niemieckiej serii czterdzieści jeden. Ciekawostka dla miłośników, lokomotywa tej serii. A dzisiaj przyprowadziła pociąg z Drezna, z Cottbus razem z drugą lokomotywą niemiecką.
Brawo, brawo, brawo! Ale dym, ale kłęby, jakieś tam małe takie wykwity pary. To jest tak zwana ferunka, czyli parowóz T K H. I to jest drugi z parowozów polskiej konstrukcji, oprócz P T czterdzieści siedem, także ten parowóz jest skonstruowany, wyprodukowany w Polsce i ciekawostka, od pewnego czasu trafił na wypożyczenie do Wolsztyna, ponieważ jego właścicielem jest firma D B Cargo Polska. Parowozownia podpisała stosowną umowę i po paradzie parowozów ta lokomotywa zostaje w Wolsztynie, ona nie opuści tej lokomotywowni, będzie tutaj prowadziła pociągi turystyczne.
Szanowni Państwo, o tych parowozach powiemy jeszcze za chwilę, przekażemy kilka, miejmy nadzieję, ciekawostek. Pozostały jeszcze dwie lokomotywy, które zbliżają się do nas. Jest to parowóz, który przyjechał dzisiaj do nas z Niemiec oraz lokomotywa, która przyjechała z Czech. Za chwilę, kiedy przyjadą, kiedy będzie chwila ciszy, powiemy, co łączy oba te parowozy.
Bardzo wolno, dostojnie, oszczędnie, ale ja myślę, że on za chwilę pokaże moc.
Pierwszego z Czech o oznaczeniu pięćset pięćdziesiąt pięć, a za chwilę, tak jak wspomnieliśmy, uchylimy rąbka tajemnicy, co łączy te dwa parowozy.